Hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym quizie ze Star Stable na 12 urodziny. Ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. I słuchajcie, przechodzimy już tutaj, lecimy kolejny quiz. I co dzisiaj mamy? Szlak quizu Rancza Starshine. Hej, hej, Ramona jest w Starshine jako swoje kolejne alter ego. Na szczęście to chyba ostatni szlak w tym roku. Szlak quizu Rancza Starshine. Dobra, słuchajcie, więc musimy udać się na Ranczo Starshine. I wydaje mi się, że jednak lecę szybkim transportem. Szybciej wyjdzie. Fakt, szylingi idą, ale słuchajcie, tak będzie o wiele szybciej i dla was, i dla mnie. Więc słuchajcie, lecimy tu i bierzemy Ranczo Starshine. Gdzieś tu od razu powinno być. Jest, słuchajcie. I lecimy, słuchajcie, na kolejny szlak i wychodzi na to, że jest to ostatni szlak. I gdzie się znajduje? Gdzieś tutaj, słuchajcie. Dokładnie tutaj. Hej, ja klapnęłam sobie na chwilę i rozmyślałam o starych dobrych czasach. Można sobie było napisać quiz i nikogo nie obchodziło, że się go testowało na krowach. Okoliczne krowy też mają bzika na punkcie quizów. Żadna z ciebie wołowina, ale widzę, że myślisz podobnie jak one. Dalej sprawdź, jak ci pójdzie siłowanie się z tymi łamigłówkami. Dobra, pierwszy jest tutaj i zobaczmy, czy mi się uda go przejść. Który koń jest znany ze swojej szybkości w wyścigu na ćwierć mili? Koń rasy Quarter, Morgan, American, Beszki, Curly. Tego nie znam. Morgan wydaje mi się, że nie, więc weźmy koń rasy Quarter. I lecimy, słuchajcie, do drugiego pytania. Jak coś, ja to robię tak o. Wyjdzie to wyjdzie, nie, to jeszcze raz będę nagrywać i wtedy, słuchajcie, mówię wam na początku i tak było ze wzgórzem Nilmera. To założył Ranczo Starshine Carl Peterson, Josh Bogosz, Scott Buttergot. Oczywiście, że Carl Peterson, bo jest to Ranczo Starshine na cześć Starshine'a oczywiście. Kolejne pytanie numer 3. Który z tych koni zwykle nie jest łączony z Western Riding? No. Koń pełnej krwi angielskiej, koń American Paint, koń Appaloosa. Wydaje mi się, że koń pełnej krwi angielskiej, bo te jednak tutaj gdzieś bardziej się przewijają. Więc słuchajcie, wydaje mi się, że to będzie koń pełnej krwi angielskiej. I lecimy, słuchajcie, dalej. Kolejne pytanie numer 4.
Ile beczek używa się w bar racingu? Wydaje mi się, że 3, bo jednak tam u Marleya są 3. I lecimy z kolejnym pytankiem. Jak się wabi koń Josha? Black Pearl, Star Heart, Pearl Heart. Wydaje mi się, słuchajcie, że to będzie Pearl Heart, ale mogę się mylić. Zostały nam jeszcze dwa pytanka, więc szybko lecimy, aby ten filmik nie był za długi. I słuchajcie, lecimy i mamy kolejne pytanko. Jak nazywa się dzielny pies, który kiedyś spędzał czas na ranczu Starshine, przy ranczu? Wydaje mi się, że to będzie Atlas, bo dawaliśmy mu ciastka. I ostatnie pytanie. Jak nazywa się wielki czarny byk strzegący zwierząt na ranczu przed wilkami? Wydaje mi się Fredinard Bulgor Bulindra. Wydaje mi się, że to... Nie wiem. Dobra, i słuchajcie, szybko tam wracamy. I słuchajcie, przekonajmy się, czy dałam, czy nie. Witaj z powrotem, Paulina. Daj no mi zerknąć twoje odpowiedzi, zobaczymy, jak ci poszło. Święta krowo, jupi, wszystkie odpowiedzi były poprawne. Paulina, będę z tobą szczera, ten film westernu to coś pięknego. Mam na imię Ramona i jestem aktorką. Wszystkie administratorki quizów to tak naprawdę byłam ja w przebraniu. Przyszło ci wziąć udział w moim interaktywnym przedstawieniu teatralnym. Brawo, zasługujesz na mistrzowski tytuł. I słuchajcie, dostaliśmy siodło i dostaliśmy, słuchajcie, torbę na siodło. Więc tak, ja mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. Trzymajcie się ciepło i pa!